To jest piękno. Piękno krajobrazu, piękno stworzeń Bożych, piękno zieleni. Zieleń to jest życie, piękno życia. To Bóg stworzył dla nas, nie dla siebie. Bóg tego nie potrzebuje. Bóg to stworzył dla nas. Piękno jest jednym z imion Boga. Piękno jest atrybutem Boga. Dziękujmy Bogu za to. Dziękuję Bogu za to, że możemy podziwiać piękno i możemy być bliżej Niego przez to piękno. Dziękujmy za to. Dziękujmy Bogu, że możemy odczuwać, przeżywać piękno i przeżywać Boga w tym pięknie.